Dobra, to cześć Patryk. O! Jednak jeszcze nie wychodzę. Chodźcie, zapraszam. Niestety pierwszy dzień nie udało nam się zrobić room toura, więc robimy w drugi dzień. Jak widzicie, tutaj jest przedpokój razem z pierwszą sypialnią. Ja tutaj śpię z Patrykiem. Bardzo ładnie, podoba mi się. Przestrzennie. Jakbym tutaj mieszkał, to bym tutaj coś zagospodarował. Idziemy dalej. Dwie szafy, oczywiście całkowicie puste. Przechodzimy do drugiego pokoju. W drugim pokoju jest Patryk.
On jest na siłowni, przedostaw go.
Wczorajsze. Nie piliśmy wczoraj. Wczoraj pierwszy dzień, więc nie pijemy. Ogólnie alkoholu nie pijemy. Chyba że nas znajdzie ochota. Tutaj, jak widać, jest drugie łóżko. Tutaj akurat Marcel z Miłoszem śpią. Ładna komoda, tego telewizor. Niestety nie da się tutaj oglądać na YouTubie. Nie mogę chłopakom pokazywać śmiesznych memów o 23. Co nieco widać, ale bardzo mało. Może zbliżyć. Pokaż. No i chyba to jest tyle. Nic więcej nie ma. Peace. Ty ze mną przedstawiasz łazienkę.
Nie ma problemu, idziemy. Zapraszamy wszystkich widzów serdecznie. Tutaj jeden pstryczek, tutaj drugi pstryczek. Można tak cały dzień się bawić. Trzy szampony ja akurat nie wziąłem, bo po co? Jak tutaj są za darmo. Ja się już umyłem, ząbki też, bo szerzymy je.
Duża wanna. Lubię ją. I biorę ją ze sobą. Siemanko. Jesteśmy dnia drugiego. Jesteśmy już po śniadanku. Idziemy sobie na zamek Hluboka. Myślę, że zwiedzimy go. Zobaczymy, jak cenowo. Czy się opłaca, czy nie.
Piwo! <laughs> Piwo Delo i własna tela. Nie wiem, ale to jest śmieszne. To jest gruby chłop z <laughs> wielkim nosem. Widzieliście te? Boomerskie bingo?
Ale gagi.
Nie dotykaj temne, jestem za wami. Cicho.
Co za gówno. Zamek Hluboka. Przyszliśmy, zobaczyliśmy, obejdziemy dookoła i może wejdziemy do środka.
Ja jestem ciekaw, co tam jest w środku, bo wszędzie są zasłonione okna.
Są zasłonione okna.
No i twoja morda też zaraz będzie.
Zasłonione.
Zasłonione. Są okna i w nich jest pełno słoni. <laughs> Stoją słonie.
Dobra, kurwa.
Są zasłonione.
Denerwujecie mnie. Już mi się odechciało tych Czech.
Kamerę musisz mówić, Marcel.
Przepraszam. Teraz będę. Dla was.
Marcel jest nowy.
Nie dotknąłem.
Jeł.
Wrzuciłem do kosza, nie dotykając go.
Fajnie. Doszliśmy do jakiejś złotej bramy. Musimy się dorwać do jakichś tabliczek informacyjnych, żeby dowiedzieć się w ogóle, gdzie jesteśmy i co to za zamek. Świetnie, Marcel.
Jeszcze?
O tak. Dobry w tym jesteś.
I teraz dla koleżanki.
Trochę <laughs> więcej pikanterii.
Dalej zwiedzamy, nie wiedząc, co to jest. Ale za niedługo się dowiemy.
Podobno tu bilety kosztują 40 zł, a my tu za darmo zwiedzamy. Chyba że to nie jest jeszcze to, co mamy zwiedzić.
Masakra, chcieliśmy zapłacić i nie możemy.
Uczciwie zapłacić chcieliśmy, a
A tutaj nam każą zwiedzać za darmo.
tylko nie to, no.
Halo? Dobra, ja mogę teraz taką ciekawostkę. Dlaczego akurat w tą stronę są tak zawsze schody? Przy tych starszych budowlach, jak w średniowieczu budowali. Bo na przykład jak się bronili rycerze czy coś, to zawsze mieli tutaj tarczę, a tutaj mieli miecz, żeby tak łopać, nie? A ta osoba, co ma tutaj miecz, to ma tak ciężko, jeżeli to jest praworęczny, nie?
By musiała być leworęczna.
Musiała być, a jest mniej osób leworęcznych.
No tak.
Chodźmy dalej.
Ej, a nie jest?
Jestem zaskoczony.
Mieć.
Zobacz, zobacz.
Tam są takie fajne kaczki.
Patrzcie, a to jest piwo.
Idziemy zobaczyć kaczki.
Chodź, pokażę wam kaczki.
Wszystko fajnie, ale wody tutaj nie ma.
Ale są kaczki.
Są kaczki, nawet są pióra. To jest dowód na to, że to są prawdziwe kaczki.
Ktoś się próbował karmić, tu jest bułka. A to nie są gęsi. Za wielkie na kaczkę trochę, nie?
Dobra.
To jest gołąb.
Kaczka i gęś to jest to samo.
To jest gołąb.
Gęś i kaczka to jest ten, chłop i baba, tak jak dzik i świnia. Przestań robić te kurwa swoje Łukasz.
Kurde, kiedyś to mi wyjdzie.
Jak kurwia to już.
Marcel, chcesz?
No.
Ładnie wyglądasz, naprawdę.
Jezus.
Księżniczka z Disneya.
Pięknie wyglądasz, Marcel!
Czerwony już jestem.
Aaaa, Marcel! Chciałem wam przedstawić największego konia na biegunach.
Fajne w dotyku.
Obok niego jakaś biała rzeźba.
Jeżeli konie naprawdę są tak w dotyku, to konie muszą być super, naprawdę. Mogę zostać nawet koniarzem.
Rezygnujemy z wejścia do zamku, bo takie kompleksowe zwiedzanie całości to jest około 150 zł.
Nawet więcej niż 150 i cofamy nasze słowa o tym, że mamy chęć uczciwie zapłacić, bo u nich takie słowo jak uczciwie to nie istnieje tutaj. 200 zł to jest za dużo na naszą kieszeń.
I może jesteśmy w magazynie.
Mimo że jesteśmy na urlopie, no ale bez przesady.
Dzień dobry, przepraszam, czego się słucha w Chlubowie?
Jožin z Bažin.
Dobra, dzięki, miłego dnia.
Na razie.
Jožin z bažin, močálem se plíží, Jožin z bažin, k vesnici se blíží.
Ogólnie to poczytaliśmy trochę o tym zameczku, trochę się dowiedzieliśmy i powstał on w średniowiecznych czasach, około XIII wieku, z polecenia jakiegoś tam króla Przemysła, czy tam Przemysława, z rodu Przemyślidów. No i pełnił na początku rolę takiej wartowni, czy warowni, tak się mówi, warowni przygranicznej. Zamek należał do czeskich monarchów do 1562 roku, a potem przeszedł w jakieś prywatne ręce. Ktoś go pewnie kupił na eBayu albo gdzieś.
No, na OLX-ie.
Zrodził się pomysł, żeby jednak zwiedzić część przynajmniej tego zamku, bo jest tak jakby 5 części do zwiedzania, zwędzania i chcemy zwiedzić jedną, będą to Representation Rooms, prawdopodobnie to jest najciekawsza, bo wyskakuje jako pierwsza.
Zwędzania.
Nie jest to drogie, 25 zł za osobę. Z tego co wyczytałem, to 55 minut około to trwa i całkiem spoko to wygląda, więc jest szansa, że pójdziemy to zwiedzić.
No. Myślę, że jak tutaj już w końcu przyjechaliśmy, to jednak warto coś zwiedzić i coś po sobie zostawić, jakąś spuściznę.
No właśnie. Nawet już <laughs> dać te 25 zł, ale no niech im będzie.
<laughs> No, nie ten. W końcu przyjechaliśmy tutaj uczciwie zapłacić, a nie tylko za darmo wbijać do zamku.
Co? Cofnij się trochę, Łukasz, w tamtą stronę.
Tak?
I teraz ładnie widać zamek. Weź se, Łukasz. Udało nam się wkręcić na wycieczkę po angielsku za 15 minut, 20 minut. No i fajnie, bo taki był plan, w którego nie wierzyliśmy, a jednak nas pani wpuściła, bo było jedno miejsce wolne, a idziemy w czterech. Jeszcze weszliśmy na bilecie studenckim, więc same plusy.
Jesteśmy studentami.
Aż tak widać?
Ile ty masz tego pamięci?
2 miliony.
No, całkiem sporo.
Całkiem sporo.
Ale patrz, fajnie, zaciera sobie ślady kroków.
Łukasz, nagraj żołnierza.
Zaciera ślady kroków. No, ale nagrałeś.
Ale żeś nagrał
Weszliśmy jednak na zwiedzanie wystawy.
Reprezentatywnego pokoju.
pokoi reprezentatywnych.
Wydaliśmy na to 38 zł na głowę.
Trochę więcej niż Google nam powiedziało, ale może to dlatego, że mieliśmy angielskiego przewodnika, a nie czeskiego.
Pisało.
Przewodnik był bardzo miły. Na początek powiedział, że nie można robić zdjęć, bo takie też były znaki, ale w pewnym momencie powiedział, że możemy robić, tylko mają tego nie widzieć inni przewodnicy, więc jakieś przebitki dla was mamy.
Przemycimy.
Coś tam się udało.
Pierwsza rzecz, która nas zawiodła, to myśleliśmy, że w pokoju smoking room tam się jarało coś, nie? Tak myśleliśmy, ale się okazało, że to przez wielgaśny kominek.
Który zadymiał cały pokój, a to był pokój do gier.
No.
Królowa miała sypialnię taką, jak niektórzy mają całe mieszkanie. Potem miała pokój specjalnie do czytania, a obok tego był biblioteka, była tak jakby nie mogła czytać w tej bibliotece, tylko musiała mieć osobny pokój do czytania.
Pokój pełen pokus.
Ten zamek służył wyłącznie do polowań. Przyjeżdżali sobie tutaj na polowania i przez to było bardzo dużo jakiejś różnego rodzaju broni.
W ostatni tydzień października tutaj zawsze przyjeżdżali sobie polować i posiedzieć. I najbardziej mi się spodobała właśnie zbrojownia. Fajnie to wyglądało.
Tak.
Mega takie wrażenie. Ogólnie na plus wycieczka.
Tak, tak.
Ponad godzinę spędziliśmy, czyli więcej niż pisało w Google'ach, ale spoko było.
Skoro więcej zapłaciliśmy, to też więcej nas przytrzymali.
Więcej musieliśmy pochodzić, no.
Coś jeszcze chcecie dodać, chłopaki?
Nie, zakończę.
Nie? No.
Że tu jest bardzo pięknie.
Właśnie przechodzimy obok mojego pierwszego w życiu boiska do baseballa, które widziałem. Podoba mi się. Jest bardzo zadbane. Tutaj chłopaki się bawią na jakiejś siłowni takiej. Pewnie tutaj trenują, bo tutaj w ogóle to jest jakby obiekt sportowy. Są boiska do piłki nożnej, do baseballa właśnie, siatkówka plażowa. Tam wcześniej jeszcze były korty tenisowe, tutaj też jakieś boiska do kosza. No wszystko, ogólnie wszystko. My zmierzamy właśnie do parku, gdzie można pograć sobie w minigolfa.
Gramy sobie w golfika. Na razie jesteśmy przy czwartym dołku. Patryk jest mega dobry.
Standardowo odbijam i wraca.
<laughs>
Stąd zacząłem, patrz, stąd zacząłem.
Tak jak powinno być.
No.
To jest jak w squasha. Gra w squasha, trzeba odbić od ściany.
Bumerang!
O to chodzi w minigolfie.
Widzisz tą dziurę?
Teraz Marcel. No Marcel też jest dobrym zawodnikiem.
To patera.
<laughs> Marcel przeplata dobre dołki z słabymi.
To jest ten...
Aj, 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 aj.
To jest chyba ten lepszy.
Tak jest, Miłosz, świetnie.
Ja też jestem mega dobry.
Miłosz to jest jedyny człowiek, który się trzyma prawdziwych zasad i bliżej miejsca startowego.
No, nie umiem trafić aż tutaj.
Podejście numer 2. Pozycja.
Dobra, druga kolejka. <laughs>
<laughs> Za mocno. <laughs>
Nie, bo Marcel ma 10?
Poszliśmy sobie na minigolfa. Taki mini prezent dla Miłosza, bo Miłosz ma dzisiaj urodziny. Odśpiewaliśmy mu 100 lat przy pierwszym dołku. Dajemy mu trochę fory.
Po prostu Patryk to
Żartujemy sobie. Co Patryk źle sumował?
Nie, tutaj miałem 12.
Żartujemy sobie, że niby nie umiemy grać, żeby Miłosz wygrał. Nie no, tak serio to nie idzie nam za dobrze, ale frajda jest. Mamy nadzieję, że się w godzinę wyrobimy. Mamy tutaj godzinę czasu. Teraz ja będę czwartą kolejkę robił.
z budowy.
Siedzi.
Siedzi.
Siedzi. Yeah.
Niestety trzecie uderzenie Marcela skończyło się w wodzie.
Piąty dołek i trzeba wyławiać.
Nie ma lekko.
Nie w takim dołku się kończyło. Idziemy.
Dobra, a teraz. Are you ready?
Are you ready?
Musiałem umoczyć.
Zachlątaj tą wodą.
The best of world tour.
Kurwa. I wraca.
<laughs> To też jest nagrane.
Uuu!
Co za gość.
Czekaj, mi ta pokrzywa kuje.
To popycha, a nie odbija. No, dla mnie to już jest faul, ale dobra.
A nie. Ja, srały. Pato.
Czy to jest hole in one?
Nie, nie, ale teraz tylko pierdnąć koło tego i siedzi.
Przesuńcie się.
Prosty dołek. Klasyka minigolfa.
Skleił ładnie.
Pierwsza oznaka, że wejdzie.
I teraz cisza.
Pozycja.
I teraz tak.
Ja już jestem na następnym.
Jeden strzał, jedna dziura. Piłka jest jedna, bramki są dwie. To jest tak, to jest dla mamusi, to jest dla dziewczyny, a to dla koleżanek. I teraz...
Tutaj dribbling, lewa, prawa. Teraz pod kij. Oni pokazali, jak to zrobić tam w dwóch, trzech. A ja pokazuję, jak w jednym. Jeden, żeby się przymierzyć i drugi, żeby załadować.
Tak o, naczelny Ronaldinho Gaucho minigolfa. <laughs> Pokazuję moim kolegom, moim chłopakom, jak powinni uderzać piłkę golfową do dołka numer bodajże 10, 12.
12.
Nie no, mega Łukasz.
Nie tak.
Każdy.
Ty!
Cio.
O! Ładnie.
Widzieliście? Mówiłem, klasyka, dla golfiarza to jest nic trudnego.
Home run.
<laughs> Lepiej już do tej wody wpadnie.
Vertical.
Nie, ja się poddaję na tym dołku.
Dobra.
A to będzie dla takiej jednej dziewczyny, nie? I było, i było.
Chyba jej nie lubi.
Ach, <laughs> chyba jej nie lubisz.
Jesteśmy na dołkach, które mają takie tuneliki i tu trzeba wbić. To wypada tam. Marcelowi się udało.
No i nie tylko mi. I miłość to co Marcel, nie?
Aj, ale zmysł golfisty z zamkniętymi oczami trafia.
Mam nadzieję, że to nagrałeś.
Dobra, to usunę.
No jest.
Nope. <laughs> To też mam nadzieję, że nagrałem.
Siemanko, jesteśmy na przedostatnim dołku. Szliśmy łeb w łeb, niestety dołek numer 16 pogrzebał moje szanse na <laughs> bycie na podium przynajmniej. Teraz już gram czysto do fanu. Łukasz tam triki robi, zaraz wyrzucą go.
To się da za jednym razem zrobić.
No wiem, że się da, ja to właśnie robię.
Przepraszam, co?
Nie do tego dołka.
Jeszcze piasek, Jezus, ale mu zazdroszczę.
Nie do tego dołka. Sytuacja wygląda tak, że zaraz będziemy kończyć. Zabawa była przednia, wyrobiliśmy się prawie w czasie. Jeszcze został nam jeden dołek, czyli się chwilę spóźnimy. Ogólnie najlepszy jest z tego co widzę Łukasz chyba.
Ronaldinho Gaucho minigolfa. Najważniejszym tutaj elementem w tym dołku jest ta tutaj szczelina. Ponieważ jeżeli uderzymy tak, ta piłka <laughs> leci na sam dół i będę miał problem.
Ten, mówiłeś taką tajemnicę, a przedostatnim dołku to powiedziałeś.
Albo to tylko na tym,
Wow!
Wow!
to tylko w tej.
Patrz, patrz! Kurde, no mocniej bym uderzył i by było.
To tylko tutaj na tym polu.
Będzie w trzech.
Przynajmniej wyszedłem z piachu.
Tu jest dołek, tu jest piłka. Kolejna próba. Wracamy, trochę cięższa pozycja. Co to dla mnie?
Miłosz właśnie traci szansę.
Dołek numer 17, przyjaźnie się rozpadają. A ja chciałem powiedzieć jedną rzecz, że ja grałem pod presją, bo ludzie za nami pogwałcili i gwałcą wszystkie zasady tego minigolfa i po prostu bardzo szybko przechodzą te dołki. I się boję.
Po prostu trafiają wcześniej niż ty.
Nie, no zobacz, co oni robią.
<laughs>
<laughs> Nie no i grają tak.
No.
Biegną z tym.
<laughs> Jak w Unii Hokej. I tak wyglądają dołki w ich wykonaniu. Dlatego ja jestem pod presją.
Ale...
Trzeba mieć otwartą...
O, pato, patera! Nagraj, dookoła świata robię.
Wow!
Temata.
Jak zrobić dookoła świata, część pierwsza. O, weź to jeszcze raz jeszcze.
Marcel, ile ci brakuje do Miłosza?
Tyle samo mamy.
Tyle samo macie?
No.
Uuu, zacięta walka.
Tam jakieś poszły przekręty chyba.
Proszę cię. Marcel by nie oszukiwał.
Ej, chuj.
Marcel zaryzykował.
Czy Miłosz zaryzykuje?
Jak Miłosz nie zaryzykuje, nie? To jest babą i tyle.
No właśnie.
A to już jest wystarczająco duży wstyd.
No, mega.
Będzie wypikany.
Ja to co Patryk poproszę.
Nie wytrzymam.
Ej, nie papuguj.
Poszło?
No nie wyszło. Nie zawsze wychodzi.
Teraz ja... Żegnamy się z torem. Mam nadzieję. Jeszcze nie.
Dobra, Marceli, dawaj.
Zapłaciłem, to będę grał.
Dobra, teraz ja spróbuję zakończyć tą farsę. Te pasmo niepowodzeń tutaj wszystkich uczestników. Ostatni dołek, ostatnia piłka.
Mhm.
Ja, jeden kij.
Dobra, skończ. Pip! Farsa niepowodzeń jednak dalej trwa.
Dwa dalej.
Dobra, teraz wam pokażę coś. Patrz.
Nawet mnie zmyliłeś. Jesteś dumny? Aha, bo ty jesteś wychillowany. Ale on ma esse.
Dobra, końcowa. Dziękuję za grę.
Uuu.
Juuu. Fajnie, że nagrałeś, Miłosz. Miłosz niestety nie nagrał, ale Marcel
Co? Nie nagrał?
jak
A to dawałem Patrykowi, a on się zagapił.
Ja cię kręcę.
To będzie miał drugie miejsce.
No i po co on trafia?
Bo ja chciałem to co Marcel.
No i tak.
Kończymy to. On już chciał oszukiwać. Miłosz to jest taki oszust.
I tutaj zapłacił, czyli...
Taki oszust to jest ten Miłosz, że to jest masakra. O wow. Jesteśmy po zjedzeniu hot dogów.
paskudnych hot dogów.
Nie były... Były dziwne.
Najlepszy.
Były dziwne po prostu. No i skończyliśmy też grę w golfa. Mini golfa.
Było super. Mi się naprawdę podoba. Ło.
Nie było takich, wiadomo, elektryzujących emocji, chociaż czasami była lekka śmiechawa i tak dalej. Było przyjemnie.
Patryk się tak słodko denerwował. To było fajne.
Lepiej o wynikach nie gadać. Dla niektórych tutaj osób.
Liczy się zabawa. <laughs> Nie graliśmy o jakieś złote majtki. Dobrze się bawiliśmy, to jest najważniejsze. Było super. Ogólnie fajne miejsce. Jakbym był Czechem i bym tu mieszkał, to bym tu często przychodził. No a teraz zmierzamy do miejsca, w którym coś zjemy. Prawdopodobnie to będzie jakaś
Wegetariańska restauracja, bo dzisiaj są urodziny.
urodziny Miłosza!
Urodziny Miłosza! Woo!
Juhu! Niech żyje Miłosz!
Miłosz, Miłosz! 21 lat, wariacie!
Tak jest. Na urodziny dostał grę w golfa.
I to, że pójdziemy z nim do wegetariańskiej restauracji. Prezenty. A!
Prezent.
Właśnie!
A, jeszcze.
Kolejny prezent dla Miłosza. Byłbym zapomniał. Piłka <laughs> na pamiątkę wspaniałej gry w golfa.
Wow.
Wcale jej nie zajeb. Ja jeszcze...
Skaczę, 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 skaczę.
Znaleźliśmy poza polem. Ale fajnie.
Mi też się mega podobało na golfie. Piłka wyląduje w honorowym miejscu. Fajnie, idziemy jeść.
Mojej dupie. Please, please wait. City Police in Hluboka. Yeah? So, goodbye, thanks.
Łukasz, dzwonili z kadry z powołaniem?
Panowie, mamy to. Robert Lewandowski.
Kadra niepełnosprawnych, zostajesz kapitanem.
Cześć do mnie dzwoni i mówi, że no, będę grał, tylko najpierw muszę znaleźć mój ID card i mój wallet. No.
Dobra, Łukasz, opowiedz całą historię.
Sytuacja wygląda tak, że siedzieliśmy o tutaj i zostawiłem o tutaj mój poucher. Jak graliśmy w minigolfa gdzieś przy piątym dołku, przypomniało mi się, że kurczę, mam coś takiego jak poucher i chyba go brałem, ale mówię, no nie no, gramy, może go zostawiłem w samochodzie. No i potem wracamy do samochodu, mamy już się pakować, mamy jechać na jedzonko. Patrzę na siedzenie, no nigdzie nie ma mojego pouchera, nie? No i już tak troszkę się zagotowało. Pobiegłem sobie tam w tamtą stronę, gdzie graliśmy w minigolfa, popytałem się ludzi. Koledzy moi drodzy też pomogli, za co im pięknie dziękuję. Bo no grubo było, grubo było. I na całe szczęście przed chwilą właśnie dzwonili do mnie z Police Department, coś tam, coś tam, City, coś tam.
FBI.
Tłumaczyli mi z Hluboki, że znaleźli moją ID card z walletem i tak dalej. No nie umieli mówić po angielsku, tak samo jak ja. <laughs> No i za 10 minut tam będziemy. Odbiorę moją zgubę. Może zjemy trochę później, ale przynajmniej kontencik jest.
Będzie lepiej smakować.
Będę mógł zapłacić. <laughs> I są pewne plusy tego, że zgubiłem moją torebkę.
Wiem jakie nawet.
Dostałem numer od pewnej dziewczyny z...
To takie moje oko oceniło i jest spoko, jest spoko.
Jest...
My już pod komisariatem, Łukasz zaraz pójdzie odebrać swoją zgubę. I Łukasz postanowił zwiększyć swoje szanse na odnalezienie tego, podając swój numer z kierunkowym na Wietnam, plus 84. Żeby nie było zbyt łatwo.
Jesteśmy blisko festiwalu i blisko City Police. Po odebraniu już mojego pouchera z moim ID card, walletem i wszystkim innym. Przemili państwo, poczekali nawet tutaj w środku, aż ja odbiorę. Nie wiem, czy takie są procedury, jeżeli się coś znajdzie, czy nie. Everything okay. So, it is what it is. Idę zgubić jeszcze dwa razy, bo trzeba jakiś nowy numer od dziewczyny wziąć.
Jest chwilę przed 20. Wróciliśmy z golfa. Zrobiliśmy zakupy na kolację i na śniadanie, bo jutro jest niedziela, a nie wiemy, czy jest handlowa, czy nie handlowa tutaj. Idziemy do Bambusa, tak się nazywa restauracja, w której mamy ochotę dzisiaj zjeść.
No i tak, do bambusa.
Co zjemy, to się okaże, bo w sumie do końca nie wiemy, co tam można. Na zdjęciach widzieliśmy, że jakieś bowle można wkręcić.
No.
Ale jak dla mamy, to bez piwa. Proszę.
No. <laughs> Siemanko koleżki i koleżanki. Poszliśmy na wietnamskie jedzenie do bambusa. Był lekki miszong.
Wzięliście koreańskie ogólnie.
Był lekki miszong przy rozdawaniu tych dań. Teraz będzie test jedzenia na pałeczkach.
Ty.
Wybitna i, żeby do końca się spełnić, piwo bezalkoholowe, moje ulubione.
Marcel, żeby się nie męczyć, wziął sobie jednak sztućce.
Spaghetti od mamy jeszcze, <laughs> widelcem.
Taki glass noodle to się nazywa. To
No, to są te
To
serio to jest
takie
są te chińskie
taki...
szklane, nie?
nudelki, tak.
Dobre to jest, ale mam pyszne.
Ale dobry sos jest.
Dobra. W myśl zasady kochajmy się jak bracia, ale liczmy się jak Żydzi. Siedzimy sobie właśnie przy piwku w restauracji wietnamskiej z czeskim piwkiem i rozliczamy się za wszystkie zakupy. Właśnie, może niech każdy powie, czy i oceni w skali od 1 do 10, jak mu smakowało dzisiejsze jedzonko. Miłosz zacznie.
Nie przepadam za suszonymi owocami, ale myślę, że spokojnie ósemkę mogę dać.
Też w sumie tak ósemkę mogę dać. Było dobre.
A ja na przekór dam mniej, ponieważ te grzyby mi tak średnio smakowały i jadłem widelcem, więc 6 na 10.
Taka typowa azjatycka restauracyjka, trochę lepszej klasy niż na przykład takie Silver Dragon. 7,5, 8 na 10, coś takiego. Wasze zdrowie. Dziążki też.
Oj tak.
Widziałeś to? Na jednym kole.
Macie to w Polsce?
Marcel, chcesz coś powiedzieć?
Nie, ja już dzisiaj. Teraz tylko jedno piwko, paciorek i spać.
Tu są bardzo krótkie światła, ale dlatego najkrótsze światła, znaczy nie wiem, czy akurat te, ale ogólnie w czeskich Budziejowicach są krótkie światła.
Chyba najkrótsze tutaj.
Teraz mam hulajnogę, to na pewno zdążę.
Ja obstawiam, nie no, zdążę.
Ja mówię, że nie zdąży.
Jasne, że tak, kurwa, przecież jak ja tu dam gaz.
Dobra, to zobaczymy.
Bo musi się jeszcze rozpędzić.
Ja jestem gotowy.
Jesteś gotowy?
Nie, nie, nie zdążył.
Nie weszłeś! Nie weszłeś!
Ali back to his best with that type of pass. Well, he's offside. That's the verdict. That's incredibly tight, isn't it?
Ostatnie ujęcia z czeskich Budziejowic, bo jutro już jedziemy do Pragi.
Dawaj, Łukasz.
Chciałem powiedzieć, że prawdopodobnie teraz wieczorem, jak wrócimy sobie do domku, wypijemy sobie jeszcze jedno piwko, bo nas akurat naszła ochota. Wcale przed chwilą nie piliśmy piwka. No i myślę, że nas jeszcze najdzie ochota na jedzenie.
Ani dwóch.
To jest druga zasada, że jeżeli nie musimy, to nie jemy.
To nie jemy. Prosta piła.
Chyba że nas znajdzie ochota. Jeszcze jedna.
A, myślałem, że koniec.
Dobrze, <laughs> chodźcie już. Dziękujemy wam, że byliście w tym pierwszym mieście. Jeszcze trzy.
Jeszcze trzy.
Trzy. Do następnego.
I czekajcie do następnego odcinka.
Zostawcie łapkę.
Cześć.